Cześć, tutaj Tutsi. W tym odcinku chciałam zaprezentować moje wszystkie koty pet shopy. Wiem, pewnie się zdziwiliście, że mam w ogóle pet shopy. Ale tak, mam. Ja zaprezentuję koty pet shopy wszystkie w ogóle, moje. Pierwszy z nich to jest nasza pierwsza maskotka, to jest Willy. Willy nazwany na cześć mojego młodszego brata Williego też z kanału. Niebieskie oczka, szary magnes. Jest bardzo ładny, podoba mi się. Kolejna jest Stella. Brązowy kot z też niebieskimi oczami, tylko że ma dziurkę. Myślę, że będzie przez Was lubianym pet shopem. A to jest siostra Mili, cała żółta z takimi fioletowo-czerwonymi oczami. Ma czerwony albo różowy, jak tam wolicie mówić, magnes, ja wolę mówić różowy. Nie wiem, co to za kolor oczu. Przypatrzcie się chwilę, dam chwilę na przypatrzenie. Następna jest jedna z sióstr kotek, bo mam kotki małe, takiej samej wielkości, które są siostrami, bo bardzo są do siebie podobne. Pierwsza z nich jest Łapka. Niebieskie oczka i jest cała brązowa. Tylko że dziwię się, ta dziura, dlaczego musi być w tym miejscu. Kolejna jest Róża. Ma zielone oczy. To jest też jedna z sióstr kotek. Ma w tym samym miejscu co Łapka dziurę. To naprawdę dziwnie wygląda. Kolejna jest Rafaelka, to już ostatnia z sióstr kotek. Fioletowe oczy i taka jasna, prawie tak jak Róża. No i jako jedyna sióstr kotek ma dziurę na łapce. Kolejna jest Flora. To jest mój najnowszy pet shop. No i jeden z dwóch short hairów. Ma dziurkę. Ja mam dosyć mało tych popularnych odmian pet shopów. Mam dwa short hairy, jednego jamnika, dwa spaniele, zero collie, zero tych dogów niemieckich. Ale na szczęście mam chociaż jamnika, te spaniele i short hairy. Drugi z short hairów to jest Tiger. Myślę, że będzie przez Was lubianą postacią. Ma ten szary magnes. Kolejna jest Plamka. Myślę, że to nie jest podróbka, ponieważ ma tutaj na ogonku napis LPS. Ma bardzo ładny kolor odmiany niebieskiego oczka. Ma dziurę w tym miejscu, to są dwie z sióstr kotek. Tragedia. Kolejna jest Sugar Sprinkles. Pewnie ją kojarzycie. Kiedyś był taki zestaw, taki autobus z babeczkami. I z niego jest Sugar Sprinkles. Zgubił się jej ogon w trakcie przeprowadzki. Ma dziurę w tym samym miejscu co Plamka i dwie sióstr kotek. No i już ostatnią jest Kitty. Kitty to zaraz pokażę, o co w jej chodzi. Ma dziurkę tutaj.
No bo czasami są takie szczotki, które mają tutaj magnes i Pet Shopy też mają tutaj magnes, no i można się przyczepiać szczotkę i tak czesać. Wtedy on przymruży oczka i kładzie uszy. Mam jeszcze taką Zoe, kilka z Pet Shopów. Jeszcze mam królika. Ma na imię Mandarynka, ała. Dobra. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu. Proszę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapki w górę, 10 łapek w górę wzwyż i robię film moje wszystkie psy. Do widzenia. Do kolejnego odcinka. Pa.